Hi, hello. Witajcie, moi drodzy. Dzisiaj zdania warunkowe w transformacjach. Gdy przekształcamy zdania warunkowe, najczęściej te transformacje polegają na tym, że zdanie, ten fragment, który jest twierdzący, przekształcamy na przeczący, ten, który jest przeczący, na twierdzący. Większość tych zdań właśnie tak jest zbudowana. Przypomnę tylko jeszcze, że jest takie słowo jak unless. To jest słówko przeczące, które znaczy jeśli nie i często jest właśnie zamiast zdania przeczącego czy fragmentu przeczącego to słówko tam wstawiane i trzeba pamiętać, że w unless not się już zawiera. Okay, are you ready? So let's check uh, the sentences. They will come to your party if you invite them. Uh, Tutaj mamy przekształcenie klasyczne, odwrotne, czyli mamy zdanie całe twierdzące i będzie całe przeczące. So they won't come to your party if you don't invite them. Kolejne zdanie w części tylko jest zdaniem przeczącym, więc możemy podejrzewać, że wymagane jest słówko unless, szczególnie że powinniśmy wpisać maksymalnie tylko trzy wyrazy. So, unless you are careful, you will break your leg. Czyli jeśli nie będziesz ostrożny, złamiesz nogę. Ok? Kolejne zdanie jest zdaniem również w połowie zdaniem twierdzącym, w połowie przeczącym. Jak przyjrzycie się, przyjrzycie się dobrze temu zdaniu, to widać, że jest ono napisane, to drugie jest napisane na odwrót. So, you will get wet if you don't wear a raincoat. W czwartym zdaniu mamy już wpisane unless. Przypominam, unless jest słówkiem przeczącym, więc w tej części, która jest po unless, um, wprawdzie tłumaczymy ten fragment jako przeczący, ale przeczenia tam nie widać. Okay, so unless you get up now, you will be late. Czyli jeśli nie wstaniesz teraz, to się spóźnisz. W zdaniu piątym mamy połowę przeczącą, połowę twierdzącą, a jak spojrzycie sobie na przekształcenie, to ta, ta część, która była twierdząca, jest teraz przecząca, więc wniosek najprawdopodobniej to, co było przeczące, będzie teraz twierdzące. Okay, so we won't go for a walk if it snows.
Okay. W zdaniu szóstym mamy ponownie wpisane słówko unless, więc mam nadzieję, że nie sprawiło Wam żadnego problemu. She will lose her mobile unless she puts it in her backpack. Jedynie być może, gdybyście zapomnieli wpisać s w czasowniku put, to przypominam, że po he, she, it w czasie present simple należy dopisać s do czasownika. Ok, i siódme zdanie. Jeśli się przyjrzeliście, to wiecie, że zbudowane jest na zasadzie przeczenia, więc pierwsza część musi zostać zaprzeczona. So, if there isn't a good film on Netflix, I won't watch it. Okay, so hopefully you did it well. Thanks for watching and see you soon. Bye bye.